Ale no coraz bliżej do tego, żeby Pokémon GO stało się e-sportem, jeżeli chodzi o PvP. Czwarte miejsce na świecie, 11. miejsce na świecie. Naprawdę bardzo dobrych graczy mamy tutaj w Polsce. No i mam nadzieję, że tych graczy będzie jeszcze więcej, a może to będzie któryś z Was. Także na turnieju w Legionowie pojawiło się 27 uczestników, także naprawdę spora liczba osób. W przyszłym miesiącu na pewno też będzie turniej w Legionowie, no a wiadomo, Legionowo jest pod Warszawą, więc no 27 osób, bardzo, bardzo spoko. Dziękuję wszystkim za przybycie na turniej. Chciałbym Was zaprosić na turniej następny, który odbędzie się, już mówiłem oczywiście o tym wcześniej, 18 stycznia na Ochocie w Warszawie. Także tam już mamy liczbę 50 osób zapisanych, chętnych do wzięcia udziału w tym turnieju. Także serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w tym turnieju. Wszystkie informacje będziecie mieli podane w linku pod tym odcinkiem, a w Legionowie pewnie zobaczymy się w przyszłym miesiącu. I teraz jeszcze chciałbym Wam pokazać moje walki. Po jednej walce z każdym uczestnikiem, tak jak to robię zwykle, <laughs> więc na koniec będą jeszcze będzie parę ciekawostek takich dotyczących PvP. Także przejdźmy sobie tutaj do pierwszej walki. Pierwsza walka była z graczem Skopoo, nie wiem jak to się czyta, <laughs> wybaczcie. Także jego team to był Cloyster, Slowking, Shiftry, Whiscash, Alolan Marowak i Swampert. No widziałem tutaj, że nie ma wymaksowanych poków do 1500 CP, więc no prawdopodobnie nie miał też wykupionych drugich ataków. No jak widać, no jest to młody zawodnik, jeżeli chodzi o PvP. No bardzo, bardzo spoko. Cieszymy się, że tacy zawodnicy przychodzą. Oczywiście w miarę na czasie będą oczywiście pewnie brali więcej udział nowi zawodnicy. No i ten Stardust pewnie będzie się zbierał, <laughs> żeby mieć coraz to lepsze poki. Także tutaj ja wyszedłem Poliwratem na Whiskasha, więc Whiscash chyba wygrywa właśnie z jednym shieldem. Tutaj będzie właśnie ta sytuacja. Ja doszedłem do Dynamic Puncha. Oczywiście tutaj pójdzie tarcza. No ja nie wiedziałem, co ma z tyłu. Ten Slowking, tutaj chyba wyszedłem Noctowlem i Slowking ma dostęp do ataku Ice Beam, więc troszeczkę się bałem tego Ice Beama, więc tutaj porzuciłem już <laughs> Poliwrata na straty.
Także tutaj wchodzi mój Whiscash. Chciałem się jak najbardziej naładować energią, bo oczywiście tutaj już powinien jego Whiscash paść. No chyba że użyje shielda. I z tego co pamiętam, chyba on też już od razu był CMP tie, tak, jego atak też już wszedł. Także nie używałem kolejnego shielda, no bo tutaj no dosyć małe obrażenia otrzymam, oczywiście. Chciałem go dobić fastami, ale jeszcze zdążył <laughs> jednego charge'a załadować, więc tutaj też nie używałem, zostawiałem sobie te shieldy. Także ja miałem dwa shieldy, kolega miał 0. I tutaj Whiscash kontra... A jeszcze miał w teamie Shiftry'ego, nie? Shiftry, tak. To Shiftry też by mógł mnie pocisnąć. Także tutaj Cloyster, więc od razu jak najszybciej Mud Bomby, żeby ten Icy Wind nam tutaj debuffa nie zrobił na mniejsze obrażenia od nas, żeby nie otrzymywał. To zrobiłem później z tym błąd, no ale to jeszcze zobaczycie. Także tutaj jak najszybciej Mud Bomby. Ja mam dwie tarcze, więc tutaj nawet jak pójdzie Icy Wind, tutaj idzie jego atak, to od razu tarcza, bo no oczywiście ja byłem już naładowany, a miałem jeszcze dwie tarcze, więc i tutaj poszedł Avalanche, więc kolega chyba nie miał Icy Winda. <laughs> Także dobra tarcza z mojej strony. Tutaj oczywiście Mud Bomba dobija tego Cloystera. I ostatni to był właśnie Slowking. I tutaj no spodziewałem się, że ma Ice Beama, więc Noctowl na niego. Noctowl chyba by przeżył tego Ice Beama, więc tutaj nie szedłem na Sky Attack. Oczywiście Slowking jest typu psychicznego, więc tutaj Nightshade z mojej strony pójdzie, nie Sky Attack. Chciałem jeszcze jak najwięcej się naładować przed jego atakiem. Oczywiście poszedł Nightshade. To go nie dobije, bo Nightshade no jest taki przeciętny, to nie jest Shadow Ball, <laughs> więc tutaj jak najszybciej, żeby dojść do Sky Attacku. Chociaż pewnie może jednym fastem bym go dobił, no ale jak on by się doładował do Charge'a, to bym był przegrany. Także tutaj to była chyba walka numer 1. Generalnie skończyło się 3-0. No ale bardzo, bardzo cieszymy się, że kolega tutaj się pojawił, a nawet nie miał Pokemonów wymaksowanych do 1500 CP, także brawa i gratki. Także drugą walkę stoczyłem z Plęznim.
Tutaj no były małe lagi, także chyba mieliśmy nawet dwie powtórki walk. Tutaj pokażę wam tą, którą no nie przeczytałem jego teamu, więc Whiscash kontra Shiftry, Shiftry, Leaf Blade, to Whiscash Rip. Powinienem się szybciej od razu przejść na zmianę, ale no chciałem troszeczkę zaryzykować, naładować się i teraz w tym momencie zrobić zmianę. Także Shiftry na Noctoula, no Noctowl z tymi swoimi fastami, Wing Attackiem jest spoko, także tutaj trafiłem na Sandslasha, więc byłem zblokowany, tak, nie mogłem zmienić na nic innego, więc byłem na przegranej pozycji. Sky Attack nie zadawał mu zbyt dużo, a podejrzewałem, że Nightshade pewnie by robił jeszcze mniej, chociaż może troszeczkę więcej, nie wiem. No ale i tak, no, stwierdziłem jak najszybciej robić charge, może jakąś jedną tarczę nam się uda tutaj skubnąć. Generalnie plan z nim miał Whiskasha, Froslass, Shiftry, Heracrossa, Alolan, Sandslasha i Noctoula. Także tutaj Ice Punch. Oczywiście nie używałem tarczy, bo no, Noctowl ma dużo życia, więc przeżył to. No tego już tutaj nie robiłem, już na straty poszedł ten Noctowl, bo no jeszcze ta druga tarcza była mi potrzebna na później. No on miał jeszcze dwie, więc i tak już wiedziałem, że będzie ciężko, bo mój Whiscash kontra jego Shiftry, a teraz już praktycznie nie mam kontry na Shiftry'ego, więc słabo. Chyba że Whiscash no wszedłby Blizzardem, no ale to raczej. <laughs> Także tutaj naładowałem się jak najwięcej, żeby jeszcze troszeczkę pofarmić energii. Tutaj no zobaczymy, czy użył tarczy. Nie użył tarczy. Także ma nadal dwie tarcze do jednej. Ja mam Whiskasha, który Shiftry go pociśnie. I tutaj wchodzi Froslass. Także Rock Slide generalnie jest na nią spoko, no ale ma dwie tarcze, więc no i tak było słabo. Także tutaj pierwszy Rock Slide z tarczą. Ja już praktycznie byłem naładowany na drugiego, bo Spark bardzo szybko ładuje energię, więc tutaj drugi mój charge, atak. Także zobaczcie, tutaj duże, duże obrażenia na Froslass, ale no tutaj już nie było co w ogóle <laughs> robić tej tarczy, bo no i tak byłem przegrany, więc tutaj nawet jak Mud Bombą bym wszedł, by Froslass zeszła, no może, no nie, no nie było szans, nie było szans, przecież on jeszcze miał jedną tarczę, więc nawet jakbym naładował tego Blizzarda na Shiftry'ego, to i tak by zblokował, a Shiftry jednym Leaf Blade'em No by mnie pocisnął, więc tutaj właśnie idzie Leaf Blade, więc tak, przegrałem. Generalnie wygrałem ten matchup 2-1. Tam mówię, z małymi problemami <laughs> były lagi dosyć spore, no ale skończyło się 2-1 dla mnie. Także trzecią walkę stoczyłem z Smietixem. Smietix. Chyba dobrze czytam. Także Smietix miał Cloystera, Noctoula, Whiskasha, Bronzonga, Shiftry i Heracrossa. No ten Bronzong to no tank taki, że <laughs> najbardziej chyba się bałem właśnie Bronzonga. Że tutaj, żeby nie przedłużać. Dobra, także ja wyszedłem Whiskashem kontra Cloyster. Cloyster posiada atak Icy Wind, który no, zmniejsza nasz atak, więc tutaj błąd z mojej strony, bo powinienem szybciej robić tą Mud Bombę, żeby walnęła ona zanim pójdzie Icy Wind, bo teraz mam zmniejszony atak, więc tutaj no, straszny błąd <laughs> z mojej strony. Także tutaj idzie Mud Bomba. Oczywiście bez tarczy, no bo no, zmniejszone obrażenia plus no, trzy Mud Bomby są potrzebne, żeby chyba, czy nawet 4, żeby ściągnąć Cloystera z debuffem, więc tutaj idzie druga, oczywiście też bez tarczy. Generalnie Whiscash jest spoko, bo no, strasznie szybko ładuje tutaj energię. Także tutaj użyłem tarczy, żeby dobić tego Cloystera. Także miał przewagę jednej tarczy. Także tutaj Mud Bomba powinna go dobić. Raczej nie użył swojej tarczy, ale no jeszcze nie do końca. Także troszeczkę jeszcze mogłem się energią naładować. I tutaj Whiscash wpadł na Heracrossa. Także tutaj błąd z mojej strony straszny, bo powinienem od razu zmienić się na Noctoula chyba, a nie cisnąć tutaj tą <laughs> z góry przegraną pozycję. Błąd, straszny błąd, straszny błąd. Także tutaj Noctowl na Heracrossa, jak widzicie, no same fasty zabierają mu dużo, dużo życia. Tutaj nawet Close Combat, który, no nie użyłem tarczy, więc Close Combat, no spore obrażenia, ale no nie dobił mojego Noctoula. No ale tutaj wpadłem na Bronzonga właśnie i tutaj ten Whiscash by mi się przydał z tymi Mud Bombami, bo tutaj by było straszne parcie na jego tarczę.
Więc tutaj Nightshade nie wszedł, ja już padłem i była tylko jedynie Froslass, która no jej Shadow Ball jest super efektywny, także tutaj Psyshock też by mi zadał dużo obrażeń, więc no musiałby wejść Shadow Ball, ale on ma jedną tarczę, <laughs> więc tutaj no poszedłem na Bite'a, tak, na Avalanche. Także myślałem, że może mi się uda jeszcze załadować Shadow Balla przed nim, zanim jego Psyshock wejdzie, ale no to było po meczu, już wiadomo, wcześniej, także no zły dobór teamu, zły dobór teamu, także Psyshock tutaj mnie dobija. No i błąd z tym Whiskashem na pewno też no, doprowadził do tego, że <laughs> przegrałem. Także piątą walkę widzieliście, ostatnią walkę pokażę Wam z Baltiguru. Tutaj też skończyło się 3-0 dla mnie, ale kolega chciał zobaczyć siłę Farfetch'ta w tym tutaj cupie Fusion Cup. Także tak podejrzewałem, że wyjdzie Whiskashem, od razu wyszedłem Farfetch'tem. Także dużo osób dziwiło się, że wybrałem Farfetch'ta, tak 1222 CP. To chyba nawet to nie jest setka, bo nie mam setki, ale no Mad Bomba tutaj nie zada mu zbyt wiele. A Farfetch'd posiada atak Leaf Blade. <laughs> Także tutaj zobaczcie, co ten Leaf Blade z tym Whiskashem zrobi. <laughs> Praktycznie KO, dwa jeszcze fasty i Farfetch'd wygrał z Whiskashem. Także no wiadomo, no jakby ktoś wiedział, że ma to Leaf Blade'a, to na pewno by zrobił tą tarczę. Także tutaj zmiana dosyć wolna z mojej strony, ale akurat wpadłem na Bone Cluba, więc Whiscash no nie otrzymuje od tego dużych obrażeń, więc tutaj jak najszybciej do Mad Bomby, bo Marowak no musi tego Shadow Balla puścić, żeby wygrać z Whiskashem. Także tutaj no widzicie, to praktycznie 1/3 życia zostaje. I teraz tutaj chyba pójdzie kolejny Bone Club. Tak. Spajtował, także przeczytałem jego bajta. Tutaj moja Mad Bomba. Oczywiście no on miał już praktycznie naładowanego Shadow Balla, więc użyję swojej drugiej tarczy. I no ja podejrzewałem, że nie ma jeszcze tego Shadow Balla. W tamtej chwili to jest, wiecie, to są chwile, sekundy. Myślałem, że jeszcze tego Shadow Balla nie ma, a jednak miał. Także mogłem tutaj tarczy użyć, no ale miałem jeszcze dwa poki i dwie tarcze, więc tutaj szybko Farfetch'd dobija Jego Marowaka. Tutaj Venusaur, więc ataki latające, więc Farfetch'd też spoko. Wkurza mnie strasznie ten Excellent właśnie na atakach latających. Ciężko go trafić. Także tutaj pierwsza tarcza wpadła. Aerial Ace wpadł w tarczę i już drugi jeszcze chyba go nie dobił. No bo to jednak jest słabszy atak, ale kolejne fasty tutaj. Oczywiście tarcza, miałem jeszcze dwie, więc no jest, ataki latające są super efektywne na rośliny, więc jeszcze jeden fast i skończyło się. Także to była walka numer 4 po mojej przegranej walce numer 3, więc skończyłem z wynikiem 4-1. No tak jak mówiłem, ex aequo było points. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób miało wygranych 4 walki, w tym ja. Także pan Arturek wygrał wszystkie 5. No z Smitixem troszeczkę tam, no ten brązok mi nie pasował strasznie, także no coś ten team będę musiał zmienić na pewno na następny turniej, ale generalnie bardzo, bardzo cieszę się, że było właśnie 27 uczestników. Zapraszam wszystkich do uczestnictwa w tych turniejach PvP. No wiadomo, no nie wszystkie miasta robią PvP u siebie, także no jeżeli tutaj możemy sprawdzić, miałem wam właśnie dać znać, jak to wygląda w Polsce, także no tutaj wiele, wiele turniejów się potworzyło. 26 jest w Arkadii w Warszawie, jeżeli ktoś by chciał, tak standardowo, tak jak zwykle są turnieje, 26 styczeń. Wrocław ma 19 stycznia, teraz tylko czy to jest po Community Day? 15, także po Community Day turniej od razu z Empoleonem, który otrzyma atak Hydrokanon. No zobaczymy, czy będzie to bardzo, bardzo dobry zawodnik. No ludzie podejrzewają, że tak. Także no nasz turniej 18 stycznia na Warszawie na Ochocie jest przed Community Day. W Szczecinie jest 26 stycznia turniej. W Koszalinie 23 stycznia i w Gdańsku mamy jeszcze dwa turnieje 19 i 25 stycznia. Także no coraz, coraz więcej tych turniejów jest w Polsce. Zachęcamy oczywiście do dołączenia grupy na Facebooku PVP Polska. Też link będziecie mieli oczywiście podany w opisie, jeżeli ktoś chciałby zacząć brać udział w PvP i no, walczyć innymi i oczywiście no, bawić się. No tak jak mówiłem, to jest Dla mnie to takie no bardzo, bardzo fajne uczucie, bo przed turniejem się jest takim podjaranym, a później w trakcie no jest taki stresik, tak, co przeciwnik będzie miał, czego użyje i to jest, no tak jak mówiłem, takie mind games. Także z ciekawostek, które Wam chciałem powiedzieć, to po turnieju w Gdańsku, gdzie pobito rekord Polski, tam wzięło udział 58 uczestników, także naprawdę wielkie graty dla Gdańska, 58 zawodników, bardzo, bardzo spoko. Tam wygrał Aroes i Aroes po turnieju był na czwartym miejscu na świecie w rankingu. Także no, czwarte miejsce na cały świat, no to już naprawdę jest wynik. Na tą chwilę jest na świecie numerem 10. Gogo, który no, jest drugi w Polsce, jest Global Rank 18. Także no, mamy dwóch zawodników w pierwszej dwudziestce, a no czysto po turnieju Aroes był chyba czwarty albo piąty. No tam zanim ten turniej wejdzie, to wiecie, to jest tak troszeczkę mija czasowo, ale no, był czwarty, a Gogo był 10. albo 11. Także no, czwarte miejsce na świecie, 11. miejsce na świecie. Naprawdę bardzo dobrych graczy mamy tutaj w Polsce. No i mam nadzieję, że tych graczy będzie jeszcze więcej, a może to będzie któryś z Was. Także gorąco zachęcamy. A no i jeszcze z ważniejszych informacji dotyczących PvP, i to jest bardzo duży news. Numer 3 na świecie został zakontraktowany z firmą, nie wiem jak to powiedzieć, no ale każdy z Was zna e-sport, tak? No mamy graczy, którzy no, mają podpisane umowy z jakimiś firmami, które wspierają tego zawodnika itp. itd. No na pewno słyszeliście i wiecie wszystko na ten temat. Także tutaj numer 3 na świecie podpisał kontrakt z firmą, nie wiem, czy to jest firma, Lethal Gaming. Także no, pierwszy gracz, który no, poszedł w stronę e-sportu, jeżeli chodzi o PvP i Pokémon GO. Kienk o tym mówił w zeszłym roku, że Pokémon GO i PvP może stać się e-sportem. Także tutaj jest pierwszy krok w tym kierunku. Także no naprawdę PvP się bardzo, bardzo rozwija. No i czekamy oczywiście na to Pokémon GO Battle League, kiedy to wejdzie. No już są jakieś informacje, ale no coraz bliżej do tego, żeby Pokémon GO stało się e-sportem, jeżeli chodzi o PvP. Tak jak mówiłem, zapraszam 18 stycznia, godzina 13 na Ochocie w Warszawie. Wszystko będziecie mieli podane w linku w opisie na ten turniej. Także no To by było wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. A jeśli oczywiście są osoby, które chciałyby pomóc mi i wesprzeć mnie w tym, co robię, to w opisie macie również link do Patronite'a. Z góry Wam za to dziękuję, jeżeli znajdzie się taka osoba i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!